Będzie, będzie.
No to pozdro wielkie i...
Brat czy nie brat? Brat, brat, na zawsze brat.
Dobre słowo przekazuje, znak pokoju na spokoju polu. Optymizm spod czachy paruje, dodam do życia jasnych kolorów. Uśmiech, cudnie, nie puszczę luzem zarażę. Przebudzę uśpione dusze, podniosę dłonie w nieba stronę. Pokoloruję świat jaskrawym kolorem. Uśmiech, cudnie, nie puszczę luzem zarażę. Przebudzę uśpione dusze, podniosę dłonie w nieba stronę. A pokoloruję świat jaskrawym kolorem. Nie ma się co oszukiwać, wiele istot woli mieć pretensje do życia. Nie myśl, brat, że tylko ty dostajesz w twarz. Zauważasz trudności i żresz te ości. Nie jestem szczylem, swoje przeżyłem, swoje przeżyję, żyję tu. Dlatego nie mam zamiaru schodzić w dół tam, gdzie mu. Weź obczaj, egzystencja nie jest prosta, można problemom sprostać, wystarczy w duchu więcej ognia. Ogień symbolem nadziei, która płonie. Zgasnąć płomieniom nigdy nie pozwolę. Podtrzymam ten ogień, choć chuj wie ile się narobię. Zaangażowanie szczodrze odpłaci się dobrem. Dobrze prowadzą ideały boskie, idąc wodzonym mostem. Nieunikniona pauza, by się nabrać. Radosna piosenka zagra, ja jestem w stanie dalej iść zgodnie z planem. Uśmiech, cudnie, nie puszczę luzem zarażę. Przebudzę uśpione dusze, podniosę dłonie w nieba stronę. Pokoloruję świat jaskrawym kolorem. Uśmiech, cudnie, nie puszczę luzem zarażę. Przebudzę uśpione dusze, podniosę dłonie w nieba stronę. A pokoloruję świat jaskrawym kolorem. Żaden trud to przychodzi samo lepiej.